Dzisiaj chciałabym pokazać, jak robię tartę z wiśniami. Najpierw przygotuję ciasto do tarty. I tak, tutaj mam już przesianą mąkę, dwie szklanki mąki. Do tego zaraz przesieję jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Później to wszystko trzeba wymieszać, żeby proszek lepiej suchy rozprowadził się, zanim dodamy pozostałe składniki. I teraz sobie przesypię mąkę do miski. Teraz dodamy cukier puder, pół szklanki. Jest, pół szklanki to około siedemdziesiąt pięć gram cukru pudru. Można też wymieszać, żeby połączyły się składniki. Szczyptę soli dodaję. I teraz dodaję, tutaj mam cztery jajka, nie jajka, tylko cztery żółtka. Zawsze troszeczkę rozmieszam żółtka sobie, żeby lepiej się rozprowadzały. I tutaj mam pokrojone w kawałki masło. E, masła dodaję zawsze trzy czwarte kostki, czyli około stu pięćdziesięciu gram. To są wszystkie składniki na tartę. Teraz trzeba zagnieść ciasto. Oczywiście zagniatam ręką. Formę do tarty można wysmarować masłem, margaryną, olejem i wysypać bułką tartą czy mąką. Natomiast ja dzisiaj robię to na papierze do pieczenia. Więc to myślę, że dobry sposób, tak jak każdy. Składniki muszą się dobrze wymieszać, żeby ciasto było równomiernie w każdym miejscu takie same i z proszkiem, z mąką, ze wszystkim. Jak widać, już się zaczyna ładnie łączyć. Piekarnik w tym czasie jest już praktycznie nagrzany. Zaraz włączę jeszcze, żeby się dogrzał, że jak skończę już wykładać tartę, żeby można było od razu włączyć. Ciasto, jak widać, ma taką konsystencję. Jest już takie lekko błyszczące. Można go troszeczkę rozgnieść. Piekarnik nagrzewamy do temperatury stu siedemdziesięciu stopni. Góra, dół. I teraz rozwałkujemy ciasto. Tak jak mówiłam, można to zrobić wałkiem trochę, ręcznie, jak ktoś woli.
To jest porcja dosyć duża na tartę. Jeżeli ktoś woli na przykład cieńsze spody, to powinien dać połowę porcji, trzy czwarte, ale ja daję zawsze tyle, dlatego że jak później robię wiśnie, mają sok, puszczają, więc żeby miały się na czym trzymać, ponieważ jeszcze na, będzie to z wiśniami, ale nie tylko. Zapomniałam dodać, bo do tego będzie jeszcze bita śmietana, która też troszeczkę waży. I teraz przekładamy do formy. O. I w tej chwili wygląda to w taki sposób. Nadmiar ciasta zaraz sobie obetniemy, będzie równiutkie. Ja robię to w taki sposób. Wtedy mniej więcej wszędzie jest równo, a dół zawsze dokładam pozostałą część ciasta, która zostaje. I teraz tam, gdzie jest najcieniej, sobie dołożymy. Teraz nakłujemy ciasto troszkę, żeby nie robiło baloników. Piekę około trzydziestu minut. Jak się leciutko już zarumieni, będzie można wyciągnąć. Następnym etapem będzie przygotowanie wiśni i później bitej śmietany. Zakończymy to polewą czekoladową. Piekarnik się już nagrzał. Będziemy wkładać ciasto. Ciasto wygląda w taki sposób. Na środkową tutaj siateczkę wkładam i sto siedemdziesiąt stopni, trzydzieści minut. Została minutka, już praktycznie można wyciągać, bo jest rumiane, ale poczekamy do końca. Żeby zacząć następny etap, czyli wiśnie, bitą śmietanę, ciasto musi wystygnąć, a ponieważ robię wieczorem, więc dalszą część będę robiła jutro. Jeżeli chodzi o tartę, nic nie przeszkadza, że tarta postoi upieczona. Wygląda w taki sposób. Zaraz wyciągniemy. I na to nałożymy wiśnie, bitą śmietanę i polewę. Teraz będę przygotowywać wiśnie. Wiśnie mam mrożone, kilogram wiśni mrożonych. Dodałam pół szklanki wody, ponieważ były zmrożone, więc woda tak jakby również zamarzła. Do tego dodam jedną łyżkę, półtorej, w zależności cukru. Ponieważ wiśnie przygotowujemy tak, jak, jakbyśmy robili kompot.
Jeżeli ktoś ma kompot, to wystarczy odcedzić. Ja natomiast, ponieważ mam mrożone, muszę przygotować w taki sposób. Tylko teraz muszę je odmrozić i zagotować. Jak zagotuję, to odcedzę. Chwileczkę to niestety musi potrwać. Wiśnie już zaczynają się gotować. Jak zagotują się, to przerzucimy tutaj, żeby odcedzić, żeby zostały tylko same wiśnie. Zaczynają już gotować się. Wiśnie się zagotowały, więc w zasadzie więc robił się taki kompot, o którym mówiłam, że można od niego zacząć. W tej chwili odcedzamy wiśnie. Oj, może być wszędzie czerwono. I przerzucamy po odcedzeniu z powrotem do garnka. To będzie można sobie wykorzystać jako rzeczywiście kompot, a w tej chwili przygotuję galaretkę. Rozpuszczę w pół szklanki wody jedną galaretkę wiśniową. I mamy tu galaretkę wiśniową. Będziemy sobie powoli wsypywać i mieszać, żeby się rozpuściła. Ponieważ zawsze galaretka jest rozpuszczana w większej ilości wody, w takiej mniejszej jest trudniej rozpuścić, ale za to ma większe stężenie. A o to mi chodzi. No już prawie jest dobrze, jeszcze coś tam zostaje na dnie czuć. Galaretka jest gotowa. Teraz szybciutko włączamy wiśnie. Do wiśni dodajemy odcedzonych wiśni. Troszeczkę oczywiście soku tutaj, kompotu tego zostało. Dodajemy trzy łyżki cukru i to gotujemy. Cukier musi się rozpuścić, zagotować. Wtedy dodajemy galaretkę. Zagotowały się wiśnie. Teraz jeszcze raz pomieszamy i dodajemy galaretkę.
Musimy to jeszcze chwileczkę podgotować. Jak się zagotuje, to chwileczkę podgotujemy i wyłączamy. W tym czasie, co wiśnie będą stygły, będzie można przygotować bitą śmietanę. Tak, z minutkę gotujemy. Myślę, że już wystarczy. I wiśnie są gotowe. Czekamy na ostudzenie. Nadzienie wiśniowe już stygnie, a teraz będziemy przygotowywać bitą śmietanę. Tutaj już wlałam pół litra śmietanki trzydziestoprocentowej, schłodzonej. Ubijemy ją najpierw troszeczkę, później dodamy pół szklanki cukru pudru i żeby była gęstsza, można dodać, ja dodaję śmietan fix i teraz będziemy hałasować. Troszkę już ubiłam, teraz dodamy cukier i śmietan fix. Będziemy dalej ubijać. Jeszcze chwilkę i zobaczymy troszeczkę. Śmietana robi się już gęsta, jeszcze troszkę brzegi. Widać, jak mieszam, że już jest taka stabilna, bym powiedziała. Jeszcze chwileczkę i będzie gotowa. Śmietanka chwileczkę postoi i będziemy zaraz wykładać wiśnie na tartę. Tarta stoi tutaj, jest już przygotowana. Zdjęłam z tarty papier spod spodu i czeka na to, żeby ją dokończyć. Śmietana jest gotowa. Wiśnie wystygły. Mają taką konsystencję, że jeszcze są rzadkie, ale już są bardzo zimne, schłodzone. I takie rzadkie wykładam na tartę. Właśnie chodzi o to, żeby jeszcze troszeczkę tego soku z galaretką było. On nasączy nam troszkę tartę i przez to będzie bardziej wilgotna. Jak to rozłożymy, rozmieścimy, to wstawimy na troszkę jeszcze do lodówki, żeby tak zastygło, bo galaretka powinna nam się troszeczkę ściąć. I dopiero wtedy będziemy wykładać na to bitą śmietanę. I to myślę, że około dziesięć minut w lodówce nam wystarczy, żeby to się leciutko ścięło, żeby można było nakładać bitą śmietanę. Tarta z wiśniami stoi już w lodówce. Schłodzi się. Powiedziałam, że około dziesięć minut, ale to jest uzależnione od tego, w zależności ile było tam soku, bo jeżeli było więcej, to może to potrwać troszeczkę dłużej, żeby się ścięło. Teraz w międzyczasie przygotuję polewę czekoladową. Tutaj mam sto gram gorzkiej czekolady. osiem, powyżej siedemdziesięciu procent zawsze daję, żeby miała kakao. Jak rozpuści się czekolada, to dodamy do tego jedna łyżka masła i dwie łyżki śmietany, śmietanki trzydziestki. A na wolnym ogniu będziemy rozpuszczać najpierw czekoladę. Czekolada jest rozpuszczona. Możemy dodać masełko. Oj, masełko dodajemy i śmietanę. No i wszystko oczywiście mieszamy. Mieszamy, aż będzie jednolita masa. I masa gotowa. Odstawiamy ją troszeczkę na bok. Musi troszkę przestygnąć, delikatnie, ale nie za mocno, żeby nie stężała polewa za mocno. Polewa będzie sobie czekała, a ja w tym czasie nałożę bitą śmietanę na wiśnie. Wyciągnęłam tartę z wiśniami z lodówki. Widać, że galaretka tutaj pozwoliła nam na to, że te wiśnie się ścięły. Co miało wsiąknąć, wsiąkło w tartę. A teraz będziemy na to nakładać bitą śmietanę. Nakładać tak miejscowo. Najpierw troszkę rozsmaruję to, co się da łyżką, a później resztę będziemy nożem rozsmarowywać. Śmietany daję sporo. No myślę, że to efekt będzie fajny. Mam w kubku ciepłą wodę letnią. Chciałabym, żeby to wyszło tak równo i miejmy nadzieję, że mi to pozwoli na to, żeby tak Żeby było bardziej estetycznie, jeszcze wytrzemy naokoło czystym papierem, ręcznikiem. No dobrze. I teraz polejemy polewą. Polewa już zgęstniała, jest jeszcze ciepła, ale zrobimy w taki sposób. I jedziemy. Tarta jest już skończona. Najlepiej jeść na drugi dzień, ponieważ ona wtedy się ładnie zwiąże. Zaraz ukroimy i zobaczymy, jaki jest wygląd w środku. Pod spodem jest ciasto, więc ciasto jest dosyć twarde. Musimy do końca przeciąć. Chciałam ukroić z tą jedną wisienką. Teraz wyciągniemy kawałek i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Tarta jest gotowa do jedzenia. Smacznego!